Jakie macie zwyczaje w związku z nauką języków obcych? Czy w ogóle jakiekolwiek macie? Czy są takie rzeczy, które zawsze robicie, które pozwalają Wam na to, żeby uczyć się języków efektywnie? Powiem Wam dzisiaj, jakie ja mam. Cześć, ja jestem Sandra, a Wy oglądacie kanał o wszystkim, co dotyczy nauki języków obcych i nie tylko. A dzisiaj porozmawiamy sobie o zwyczajach poligloty. Więc jakie to są te zwyczaje, które warto sobie wypracować, moim zdaniem, żeby bardziej efektywnie uczyć się języków? Po pierwsze, warto sobie wypracować taki zwyczaj zapisywania czegoś, kiedy słyszymy coś ciekawego. Kiedy rozmawiamy z kimś w tym języku obcym, którego się uczymy, który nas interesuje, kiedy oglądamy jakiś serial, czy oglądamy jakieś wideo na YouTube, czy czytamy coś ciekawego w książce i widzimy, że to jest jakieś nowe wyrażenie albo jakieś nowe słowo, które jest fajne, to zapisujemy. Warto sobie taki zwyczaj wyrobić. Ja mam tak również w języku polskim, kiedy widzę coś nowego, ciekawego, bo przecież nie znam wszystkich wyrazów w języku polskim i staram się pracować nad tym moim językiem polskim jak najbardziej. Może nie robię tego aktywnie przez cały czas, ale kiedy coś fajnego rzuci mi się w uszy, to sobie wtedy to zapisuję. Albo w oczy, jeśli czytam. I z językiem obcym też tak warto robić, czyli nie tylko bezmyślnie oglądać serial, ale od czasu do czasu coś fajnego sobie zapisać, zapisać sobie z tym jakieś fajne zdanie i starać się tego użyć w najbliższej przyszłości. Kolejny zwyczaj, jaki warto sobie wypracować i który ja mam wypracowany właściwie od zawsze, to jest uważność, uważne słuchanie. Czyli znowu nie tylko bezmyślne oglądanie serialu, ale faktycznie wsłuchiwanie się w to, co ludzie mówią. Również kiedy z kimś rozmawiacie, to wsłuchiwanie się w to, co ta osoba mówi. Nie tylko rozmawiać z kimś na takiej zasadzie, że kiedy ta osoba mówi, to my się już zastanawiamy, co odpowiemy i tak naprawdę to nie słuchamy, a w ogóle to myślimy jeszcze o czymś innym. Tylko szczególnie jeśli tutaj chodzi o naukę języków obcych i rozmawiamy z kimś właśnie w tym języku, który nas interesuje, to warto naprawdę się przysłuchiwać, zwracać na to uwagę i słuchać uważnie. Ja zawsze słuchałam uważnie, dlatego bardzo, bardzo dużo nauczyłam się z telenowel czy innych seriali, kiedy byłam jeszcze mała. Teraz już by mi się ich nie chciało oglądać, ale wtedy tak. I robiłam to oglądając polską telewizję z lektorem, ale byłam tak uważna, że słuchałam tego głosu w tle, co mi bardzo wiele dało. Uważność tutaj bardzo pomaga i bardzo Wam polecam wypracować sobie taką uważność, jakąkolwiek, ale również słuchową. Ja teraz piszę również e-booka na temat koncentracji, uważności, motywacji i tak dalej i ten e-book się ukaże za kilka miesięcy. Natomiast no, to dopiero będzie <laughs> za kilka miesięcy, ale warto tutaj ze mną zostać na kanale, także też zachęcam do subskrypcji, ponieważ będzie to fajny e-book.
I pamiętajcie o tym, że warto sobie taką uważność wypracować. Kolejny nawyk, zwyczaj, jaki warto sobie wyrobić i jaki ja również mam i uważam, że to bardzo w nauce języków pomaga, to taki, aby oglądać coś w języku obcym, a nie w języku polskim. I ja bardzo dużo oglądam, może nie zawsze oglądam, bo nie mam na to czasu, ale kiedy coś robię w mieszkaniu albo kiedy idę po ulicy, to biorę też telefon, biorę słuchawki i wtedy słucham sobie różnych um, nagrań na YouTube, czy to podcastów, chociaż ja przeważnie słucham YouTube'a, czy tam podcastów na YouTube. I słucham właśnie, czy audiobooków również słucham w języku, w językach różnych. Raczej rzadko się zdarza, że w języku polskim. W języku polskim oczywiście również, ale bardzo często są to inne języki, czy jest to niemiecki, czy włoski, czy angielski bardzo często. Hiszpański bardzo rzadko. Tak samo, jeśli już znacie ten język dość dobrze, to nie bójcie się też wybrać książki w tym języku, nie bójcie się wybrać podcastu, serialu, filmu i słuchać naprawdę w tym języku. Ja wiem, że to jest męczące, kiedy wieczorem już nie mamy na nic energii i kiedy chcemy po prostu odpocząć i się zrelaksować, ale ja właśnie taki zwyczaj sobie wypracowałam, że kiedy nawet się chcę zrelaksować i chcę sobie coś obejrzeć, to jest to w języku obcym. I ja od jakiegoś czasu się koncentruję na rosyjskim, więc po prostu obejrzę sobie coś po rosyjsku, przy okazji się czegoś nauczę, przynajmniej jakieś nowe wyrażenie wysłyszę albo jakiś wyraz. No i jestem ten mały kroczek jednak do przodu. I jeśli codziennie jest się taki mały kroczek do przodu, to jednak w dłuższej perspektywie czasu się okazuje, że ta suma to jednak kilka całkiem sporych kroków. I to jest taki kolejny zwyczaj, który warto sobie wyrobić i warto się nauczyć również tego, aby się relaksować, oglądając coś w języku obcym. Ludzie bardzo często się stresują, kiedy słuchają czegoś w języku obcym i tego nie rozumieją, to sprawia, że są jeszcze bardziej zmęczeni, ale jeśli się do tego przyzwyczaicie, to przestaniecie mieć taki efekt. Ja na przykład nie mam w ogóle takiego efektu i nie powoduje to we mnie już zmęczenia, dlatego że się do tego przyzwyczaiłam. Warto też pisać ręcznie. To jest kolejny istotny nawyk. Jeśli piszemy ręcznie, uczymy się szybciej. Ja wprawdzie bardzo często piszę coś na komputerze i na komputerze też trzeba się nauczyć pisać w języku obcym. No jednak większość z nas albo wszyscy posługujemy się komputerem, także to też warto potrafić. Ale jednak pisanie ręczne bardzo pomaga w nauce. I kiedy na przykład oglądam sobie jakiś serial, to zapisuję po prostu coś ręcznie. Kiedy chcę sobie coś przećwiczyć z gramatyki, to zapisuję to ręcznie. Nie kupuję mnóstwa materiałów do nauki języków. Skupiam się tylko na jednej rzeczy. Przeważnie jest to ogół języka. Ja o tym, jak się uczyć języków, jak to wygląda bardzo podobnie do budowy domu, mówiłam w ostatnim nagraniu i to Wam gdzieś tutaj wylinkuję, tutaj albo tutaj, nie wiem teraz z której strony to będzie, chyba tu.
Także zajrzyjcie sobie do tego nagrania. I właśnie na takiej nauce języka ja się koncentruję, bardziej na ogóle i dopiero później zaczynam wchodzić w szczegóły. Dlatego od samego początku nie jest mi potrzebne mnóstwo materiałów. Właściwie w ogóle nie kupuję żadnych materiałów, ponieważ nie jest mi to potrzebne. A jeśli ma się taki zwyczaj, czyli ten przeciwny, kupowania mnóstwa materiałów, to później jest tego bardzo dużo, nie wiadomo od czego zacząć, nie wiadomo na czym się skoncentrować i to wszystko prowadzi właściwie do zniechęcenia. Staram się też właściwie od początku myśleć w języku obcym. U mnie to przychodzi dość łatwo, kiedy zaczynam coś oglądać, no to mój mózg zaczyna się już przestawiać. Oczywiście na początku trudno jest myśleć w języku obcym, jeśli nie znamy słów. Do myślenia są nam potrzebne słowa. Gramatyka trochę też, ale głównie słowa. Bez słów nie jesteśmy w stanie myśleć w tym języku. Dlatego jak się uczymy, z czasem poznajemy coraz więcej słów i coraz łatwiej jest nam w tym języku myśleć. Na początku jest to trochę trudne, ale warto próbować. Warto sobie po obejrzeniu czegoś jednak spróbować przestawić się na myślenie w tym języku i mówić trochę do siebie w tym języku. Kilka hasełek już z tego serialu czy filmu znamy, czy co tam słyszeliśmy, czy widzieliśmy, czy przeczytaliśmy. I to warto do siebie również mówić. Kiedy prowadzimy sobie nasze takie codzienne życie, to od czasu do czasu mówimy coś do siebie, czy to przed lustrem, czy kiedy zaglądamy do lodówki, czy kiedy na przykład się w coś uderzymy. <laughs> To akurat to pewnie niecenzuralne słowa padają. Warto sobie takie rzeczy myśleć w języku obcym. To nie są trudne rzeczy do myślenia. No i taki najważniejszy nawyk, bez którego wszystko inne właściwie nie miałoby sensu, to jest nawyk niepoddawania się. Nie mówienia, że spróbowałam dwa razy i to była porażka, tylko próbowania, próbowania, próbowania i dopiero po kilkuset razach można powiedzieć, ej, to w ogóle nie działa. Także te porażki trzeba zaakceptować na początku, bo te porażki zawsze się zdarzają, kiedy uczymy się czegoś nowego, kiedy uczymy się jakiejś nowej umiejętności. To jest zupełnie normalne i dobrym nawykiem jest właśnie zaakceptowanie tych porażek i wynoszenie z nich nauki, ale ignorowanie, tak żeby one nie wpływały na nasze samopoczucie. Okej, to mi się nie udało, tym razem za chwilę powtórzę, może się uda, może nie, to powtórzę jeszcze raz. Także to były moje nawyki, takie, które ja sobie wypracowałam albo które właściwie miałam od zawsze i takie, które ja Wam mogę polecić. Jeśli macie jakieś inne, które również działają i które możecie polecić innym osobom, które tutaj na tym kanale się znalazły i oglądają to wideo, to napiszcie również proszę w komentarzach, jakie te nawyki są. A wszystko na temat tego, jak naprawdę skutecznie i porządnie uczyć się języków obcych, znajdziecie oczywiście w moim wideokursie Jak uczyć się języków sprytnie i efektywnie i na zawsze i bez ściemy, do którego link zostawiam jak zwykle pod filmem.
I pod tym filmem znajdziecie również linki do wszystkich innych rzeczy i wszystkich innych miejsc, w których można mnie znaleźć. Zachęcam również do dołączenia do mnie na Instagramie, na którym raczej rzadko poruszam treści językowe. Nie jest to typowy profil językowy. Tam po prostu mówię o innych rzeczach, których tutaj na YouTube nie ma i nie będzie. Tam jestem widoczna trochę bardziej z prywatnej strony, takiej trochę lifestyle'owej i takiej opiniowej <laughs> może. Także zapraszam do dołączenia tam do mnie. Oczywiście link również pod filmem. No i dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że to było dla Was inspirujące i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, uczcie się. Pamiętajcie, że umiecie więcej niż Wam się wydaje. Do zobaczenia. Pa, pa.